Cześć, po tej stronie Anita Wieczorek. Jeżeli słyszysz o mnie po raz pierwszy i zastanawiasz się, w czym mogę Tobie pomóc, to w tym właśnie nagraniu tego się dowiesz. Jeśli chcesz szybciej i skuteczniej zyskać taką niezależność w życiu, czerpać garściami satysfakcję z życia, mieć nad nim pełną kontrolę, a przy tym zarabiać uczciwie i stabilnie, nawet pięciocyfrowe sumy miesięcznie, najlepiej we własnym, prosperującym biznesie online, to ja Ci w tym pomogę. Jak? W zaledwie 8 tygodni nauczysz się dwóch najważniejszych umiejętności życiowych, które pozwolą Ci wieść fajne i spokojne życie, wolne od rozczarowań i od zmartwień. Tak, to możliwe, dzięki odpowiednim nawykom i umiejętnościom, które szybko przyswoisz. I najważniejsze, cały proces przejdziemy razem. Codziennie o ustalonej godzinie usiądziemy razem 1 na 1 na komunikatorze wideo i w tym czasie będę mogła monitorować Twoje postępy i korygować Twoje błędy, bo to normalne, że one się pojawią. Być może w tym momencie zastanawiasz się, czy tego w ogóle potrzebujesz. Czy rzeczywiście będziesz mieć szybkie efekty? Gwarantuję Ci, że tak. Być może już długo szukałeś skutecznej drogi dla siebie. Wydałeś sporo pieniędzy na specjalistyczne szkolenia, studia, kursy online i dalej masz takie poczucie, że czegoś nie wiesz. Dalej nie masz efektów i zastanawiasz się dlaczego. Najprawdopodobniej jesteś osobą ambitną, która doskonale wie, jak powinno wyglądać jej życie, ale tak nie wygląda. Być może praca, którą wykonujesz, już nie daje Ci satysfakcji i czujesz się jak w takim kotle rutyny, gdzie czas ucieka Ci przez palce. Skoro w każdym tygodniu już nie możesz doczekać się weekendu, a poranny budzik to dla Ciebie jak wyrok i nie chcesz męczyć się w ten sposób przez następne 20 lat, to jestem w stanie Ci pomóc. Wyobraź sobie, że wstajesz nawet o 6, ale dlatego, że chcesz, a nie dlatego, że musisz. Że zjadasz śniadanie w spokoju, a nie w pośpiechu. Że nie musisz wstać i tkwić w tych codziennych porannych korkach, bo pracujesz zdalnie z domu, bo masz swój własny biznes, który generuje Ci satysfakcjonujące dochody. A wszystko dlatego, bo zdobyłeś odpowiednią wiedzę i wiesz po kolei, krok po kroku, co musisz zrobić. Zyskujesz taką niezależność. Najpierw mentalną, później finansową. Jesteś osobą wolną przede wszystkim, szczęśliwą. Żyjesz sobie w spokoju i masz czas na to, co dla Ciebie jest ważne. Na swoją rodzinę, na swoje pasje, hobby, zainteresowania.
Pomyśl, że to Ty ustalasz swoje dochody i to, ile chcesz zarabiać. Że to Ty ustalasz ceny i całą strategię działania. Że wiesz, na jakim biznesie musisz się skupić, aby on prosperował i aby dawał Tobie satysfakcjonujące sumy w ciągu miesiąca. Ponieważ masz sprawdzoną i aktualną wiedzę przedsiębiorczą. Od tego musisz zacząć. Pomyśl, że już nigdy nie podejmiesz decyzji nieprzemyślanych, zasugerowanych i narzuconych przez innych, choćby przez najbliższych, bo zyskasz samoświadomość na wysokim poziomie, a przede wszystkim uwolnisz się od takiej podatności na wpływy innych ludzi, na ich opinię, krytykę czy nawet hejt. Zrozumiesz siebie i otaczających Cię ludzi dzięki konkretnym zasadom z psychologii, które ułatwią Ci życie. Nauczysz się i zastosujesz konkretne zasady z ekonomii, które po prostu przyspieszą Twoje finansowe efekty. Pokażę Ci, jak sprawnie zbudować własny biznes online i dawać rzeczywiste rozwiązania i faktyczną pomoc innym ludziom. Widzisz, to jest całkiem inny wymiar edukacji niż ta, którą znałeś do tej pory. Ja stawiam na szczerość, autentyczną pomoc, sprawdzoną wiedzę życiową i indywidualne podejście. I w tym tkwi siła mojej skuteczności. To jest jedyna droga, trzyetapowa. Nauczę Cię, jak zyskać niezależność krok po kroku i będę z Tobą na każdym etapie tego procesu, w codziennych rozmowach, a nie w nagraniach czy w jakichś mailach. Jeśli więc chcesz i jesteś gotowy uwolnić się od niewolniczej pracy dla kogoś, jeśli męczysz się w tej pracy, nie daje Ci ona satysfakcji, męczysz się być może z ludźmi, jeśli ograniczają Cię Twoje zarobki i masz już tego dosyć, to już teraz zarezerwuj termin pierwszej konsultacji ze mną. Jeśli więc jesteś gotowy, gotowa, aby zawalczyć o swoją niezależność, o swoje szczęście, o to, żeby mieć spokojne, fajne życie, żeby mieć czas dla swojego dziecka, na swoje pasje, to lepszego momentu nie będzie. Napisz do mnie koniecznie i ustalimy dogodny termin pierwszej konsultacji, na której sam, sama zdecydujesz, czy jesteś gotowy, gotowa podjąć 8-tygodniowy proces nauki i zyskania fajnego, wymarzonego życia, uczciwej, etycznej pracy, która daje ogromną wartość innym ludziom i przede wszystkim godnych zarobków. Jeśli więc zależy Ci na zyskaniu błyskawicznych efektów i chcesz uniknąć kolejnych rozczarowań, to zapraszam Cię serdecznie do kontaktu. Do zobaczenia!